Willa Biruta, położona na terenie podwarszawskiej miejscowości uzdrowiskowej, to neoklasycystyczna budowla wzniesiona w 1914 roku przez Władysława Czosnowskiego dla księżnej Marii Ogińskiej. Jej nazwa pochodzi od litewskiego imienia oznaczającego silną i pełną energii kobietę. Przed II światową mieścił się w niej kameralny pensjonat, filia hotelu Bristol. Od 1939 funkcjonowanie domów wczasowych w tej miejscowości zostało zawieszone. A po roku 1945 na mocy dekretu Bieruta została upaństwowiona i zaadaptowano ją na blok mieszkalny. Mieściły się tu mieszkania komunalne. W 2008 roku zwrócono ją spadkobiercom, a następnie sprzedano ją spółce Horkus Investment Group. Horkus nabył za około 3,5 miliona złotych willę Biruta i pod koniec 2014 roku zaczął zbierać pieniądze na jej rewitalizację. We wnętrzach willi miały powstać ekskluzywne apartamenty. Jednak właściciel ten przeznaczył większość pieniędzy inwestorów nie na remont, ale na prywatne cele. Po czym w 2017 roku został oskarżony o dokonanie oszustwa finansowego na ogromną skalę. Prokuratura Okręgowa ujawniła, że Horkus Investment Group był piramidą finansową i oszukał około 700 osób na łączną kwotę 38,5 miliona złotych. Od tamtej pory willa stoi pusta i popada w ruinę.
Mamy gustowne wejście.
Nie bardzo.
Czemu?
Tu to będzie. A tu mamy to chyba pod ziemi.
Pewnie jakieś schody będą na parter.
Ty, to jest normalnie urządzenie elektryczne.
Nie dotykaj. No nie dotykasz.
Już tu.
Dobra, mamy tu pustostan. Łukasz dostał desa, się uśmiecham.
Nie, bekę cisnę. Gościu, telefon. Posiadam nowy telefon P30, wersja 256 giga i tak dalej.
Mhm.
Dziewczynę chętnym na niego proszę o kontakt na priv. Jaka cena za telefon? Tak, kochana, oddam ci go za free, tylko chciałbym przeprowadzić eksperyment, jaki widziałem w necie, hehe, a mianowicie chciałbym położyć się przed tobą na plecach, a ty żebyś stanęła mi na twarzy stopami tak, że pod palcami miałabyś moje oczy i potem stanęła na nich, wciskając się w nie mocno. Ciekawe, jak oczy zniosłyby nacisk takiej zajefajnej dziewczyny jak ty i będziesz miała w prezencie. Odpowiedź, w domu wszyscy zdrowi?
Ja pierdolę. Ale ludzie mają nasrane. A czekaj, głośnik tego nie włączyłem. Mikrofonu. Widać, ktoś zrobi wejście już dla nas. Dziękujemy bardzo za zaproszenie.
Również znaczny poziom zaskoczenia.
Dobry znak, że jest krzak.
Jak widzę krzak, nie jest miejsca. Woda.
O, tutaj ładne jacuzzi mają. Oczko wodne. Wspaniałe.
Ty, Marku, oni nas straszą.
Mhm. Teren prywatny. Ja nie widzę żadnej tabliczki.
Zajebane drzwi. Płytą. Okna zajebane płytą.
Chyba że jakiś miły wandal je któreś wyjebał.
<laughs>
Kurna, gdyby nie wandale, to byśmy nie weszli do większości miejsc. Taka jest prawda. Jeszcze zobaczymy, obejrzymy całe dookoła. O, może kanalizacją?
Tam też zajebane.
Co ty na to, szambem może się dostaniemy. Wszystko zawalone płytami. O, łapki. Muszę coś zobaczyć, jedną rzecz.
Się wpierdolić?
Nie. Niestety, to jest tylko taki podschodek. A już miałem cichą nadzieję.
No.